Władysław Eugeniusz Sikorski, czyli dziewiąty premier drugiej R P i pierwszy premier rządu R P na uchodźstwie. Sikorski urodził się w Tuszowie Narodowym w Galicji, w ówczesnej części Cesarstwa Austro-Węgierskiego. Jego dziadek walczył i został ranny w bitwie pod Olszynką Grochowską w powstaniu listopadowym, podczas której otrzymał medal Virtuti Militari. Sikorski uczęszczał do gimnazjum w Rzeszowie w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt siedem, następnie został przeniesiony na rok do Rzeszowskiego Kolegium Nauczycielskiego. W tysiąc dziewięćset drugim roku zdał maturę i studiował inżynierię na Politechnice Lwowskiej o specjalności budowa dróg i mostów, którą ukończył w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Już w tysiąc dziewięćset szóstym zgłosił się do rocznej służby w armii austro-węgierskiej, zostając podporucznikiem rezerwy. Podczas studiów na Politechnice Sikorski związał się ze Stowarzyszeniem Szkół Ludowych, organizacją zajmującą się szerzeniem umiejętności czytania i pisania wśród ludności wiejskiej. Nawiązał kontakt z ruchem socjalistycznym około tysiąc dziewięćset piątego roku przez Związek Odrodzenia Narodu Polskiego, a w tysiąc dziewięćset ósmym roku w Lwowie Sikorski wraz z Józefem Piłsudskim i Kazimierzem Sosnkowskim stworzyli Związek Walki Czynnej, którego celem było wywołanie powstania przeciwko Imperium Rosyjskiemu. Po wybuchu pierwszej wojny światowej w lipcu tysiąc dziewięćset czternastego roku Sikorski został zmobilizowany, ale dzięki wpływom pozwolono mu uczestniczyć w organizowaniu polskich jednostek wojskowych, zamiast być delegowanym do innych zadań przez austro-węgierskie dowództwo wojskowe. Był komisarzem do spraw werbunku do Legionów Polskich w Krakowie, wybierając tę rolę nad możliwość służby w legionach jako dowódca frontowy. Legiony, armia stworzona przez Józefa Piłsudskiego w celu wyzwolenia Polski spod panowania rosyjskiego, a ostatecznie austro-węgierskiego i niemieckiego, początkowo walczyła w sojuszu z Austro-Węgrami przeciwko Rosji. Od sierpnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku narastało napięcie między Sikorskim, który opowiadał się za współpracą z Austro-Węgrami, a Piłsudskim, który uważał, że Austro-Węgry i Niemcy zawiodły zaufanie Polaków. Finalnie Sikorski odłączył się od Piłsudskiego i zaczął działać w Polische Wehrmacht, czyli polskich oddziałach armii niemieckiej. W czerwcu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku Piłsudski odmówił austro-węgierskim rozkazom złożenia przysięgi wierności cesarzowi habsburskiemu. Był to kryzys przysięgowy i został internowany, natomiast Sikorski opuścił Polische Wehrmacht i wrócił do armii austro-węgierskiej. Finalnie Sikorski i tak opowiedział się po stronie Piłsudskiego, jednak to nie wystarczyło, aby zniwelować różnicę między nim a Piłsudskim i ci dwaj najważniejsi polscy przywódcy w kolejnych latach oddalali się od siebie.
W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku upadło Imperium Rosyjskie, austro-węgierskie i niemieckie, a Polska odzyskała niepodległość, ale granice drugiej R P nie były w pełni określone i niestabilne. Na wschodzie trwał kryzys, czego efektem była wojna polsko-ukraińska. Winston Churchill skomentował to. Wojna gigantów się skończyła. Zaczęła się wojna pigmejów. Przywódcy bolszewiccy widzieli w Polsce pomost, który rewolucja komunistyczna będzie musiała wymusić, aby sprowadzić komunizm na zachód, a samo istnienie Polski będzie wkrótce zagrożone. Od pierwszego maja tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Sikorski pracował w Radzie Regencyjnej, organizując nowe wojsko polskie. Wkrótce znów znalazł się na froncie, tym razem w wojnie polsko-ukraińskiej, gdzie oddziały pod jego dowództwem zabezpieczały i broniły Przemyśla. Gdy wojna polsko-sowiecka rosła w siłę, pod koniec kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Armia Czerwona nowego sowieckiego reżimu Rosji najechała Polskę. Nie zdołał utrzymać twierdzy brzeskiej, choć bronił jej na tyle długo, by pozwolić siłom polskim w tym rejonie na odwrót w uporządkowany sposób. szóstego sierpnia został mianowany dowódcą nowej utworzonej Piątej Armii, której zadaniem było utrzymanie frontu na północ od Modlina między Narwią a Wkrą. Był jednym z dowódców Bitwy Warszawskiej. Sikorski powstrzymał natarcie bolszewików na północ od Warszawy i dał Piłsudskiemu czas potrzebny na kontrofensywę. Sława Sikorskiego wzrosła, gdy dał się poznać polskiej publiczności jako jeden z bohaterów wojny polsko-sowieckiej. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku został awansowany na generała dywizji i otrzymał order Virtuti Militari. Mimo dzielących ich różnic, Piłsudski chwalił Sikorskiego w swoich raportach, rekomendując go na stanowisko szefa sztabu generalnego i ministra wojny. Tylko generałowie Kazimierz Sosnkowski, który był prawą ręką Piłsudskiego, i Edward Rydz-Śmigły otrzymali od niego lepsze oceny. Sikorski był popularny wśród wielu żołnierzy, a także w polityce, szczególnie przemawiając do polskich konserwatystów i liberałów. pierwszego kwietnia dwudziestego pierwszego roku Sikorski został szefem sztabu generalnego, a po zabójstwie prezydenta Narutowicza szesnastego grudnia dwudziestego drugiego roku marszałek Sejmu Maciej Rataj mianował go premierem. Od grudnia dwudziestego drugiego do maja dwudziestego trzeciego roku Sikorski pełnił funkcję premiera, a także ministra spraw wewnętrznych, a nawet był uważany za ewentualnego prezydenta. To właśnie jemu zawdzięczamy bardzo dobre stosunki z Francją, wspomagał reformy mające na celu ograniczenie inflacji i reformę waluty oraz wspieranie mniejszości etnicznych. Jego rząd mimo wszystko stracił poparcie i Sikorski podał się do dymisji w maju dwudziestego trzeciego roku.
Demokrata i zwolennik Sejmu Sikorski zadeklarował sprzeciw wobec zamachu majowego Józefa Piłsudskiego w dwudziestym szóstym roku, pozostał jednak we Lwowie, odmówił wysłania swoich sił i nie odegrał znaczącej roli w tych wydarzeniach. W dniach poprzedzających napaść na Polskę we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, podczas samej inwazji Sikorski ubiegał się o przejęcie dowództwa wojskowego, jednakże naczelny wódz Edward Śmigły-Rydz odmawiał. Sikorski uciekł przez Rumunię do Paryża, gdzie dwudziestego ósmego września wraz z Władysławem Raczkiewiczem i Stanisławem Mikołajczykiem utworzyli rząd na uchodźstwie. Podczas swoich lat jako premier na uchodźstwie Sikorski uosabiał nadzieję i marzenia milionów Polaków, co znajduje odzwierciedlenie w powiedzeniu: gdy słoneczko wyżej, do Sikorskiego bliżej. Po niemieckiej inwazji na Związek Radziecki w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Sikorski rozpoczął negocjacje z sowieckim ambasadorem w Londynie Iwanem Majskim w celu przywrócenia stosunków dyplomatycznych między Polską a Związkiem Radzieckim, które zostały zerwane po inwazji Sowietów. W grudniu tegoż roku Sikorski udał się z misją dyplomatyczną do Moskwy. Rząd polski osiągnął porozumienie ze Związkiem Radzieckim. Stalin zgodził się na unieważnienie rozbioru sowiecko-niemieckiego we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, ogłaszając rosyjsko-niemiecki pakt Ribbentrop-Mołotow nieważnym i uwolnił dziesiątki tysięcy polskich jeńców. Miejsce pobytu kolejnych tysięcy polskich oficerów pozostaje jednak nieznane jeszcze przez dwa lata, co zaważy zarówno na stosunkach polsko-sowieckich, jak i na losie Sikorskiego. Początkowo Sikorski popierał zbliżenie polsko-sowieckie, co ponownie wywołało krytykę jego osoby, jednak szybko zorientował się, że Związek Sowiecki ma plany dotyczące ziem polskich, które byłyby nie do przyjęcia dla polskiej opinii publicznej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku kruche stosunki między Związkiem Radzieckim a rządem R P na uchodźstwie ostatecznie osiągnęły punkt krytyczny, gdy trzynastego kwietnia Niemcy ogłosili za pośrednictwem Komisji Katyńskiej odkrycie ciał dwudziestu tysięcy polskich oficerów zamordowanych przez Sowietów i pochowanych w lesie katyńskim pod Smoleńskiem w Rosji. Stalin twierdził, że zbrodnia została dokonana przez Niemców, podczas gdy nazistowska propaganda z powodzeniem wykorzystywała masakrę katyńską do wbicia klina między Polskę a Związek Radziecki. Gdy szesnastego kwietnia Sikorski odmówił przyjęcia sowieckich wyjaśnień i zażądał śledztwa Międzynarodowego Czerwonego Krzyża, Sowieci oskarżyli rząd polski o współpracę z Niemcami. czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, podczas gdy Sikorski wracał z inspekcji polskich wojsk rozmieszczonych na Bliskim Wschodzie, zginął wraz z córką w katastrofie lotniczej na Gibraltarze. Katastrofa była spowodowana przesunięciem ładunku w samolocie do tyłu podczas startu.
Katastrofę przeżył jedynie pilot. Są teorie, że nie była to katastrofa, tylko zamach zorganizowany przez Brytyjczyków, gdyż Sikorski zaczął ostro najeżdżać na Związek Radziecki. Chodziło właśnie o Katyń, a współpraca Brytyjczyków z Rosjanami mogła się wtedy zachwiać. Brytyjczycy musieli z-, tak jakby utrzymać czyste imię Związku Radzieckiego. Nie mogło wyjść na jaw, że oni są zbrodniarzami, ponieważ współpraca Brytyjczyków i Sowietów wtedy byłaby postrzegana źle. A Sikorski bardzo skrupulatnie działał w celu ujawnienia zbrodni katyńskiej, więc był niewygodny. Czy Brytyjczycy go zabili, czy może Rosjanie, czy była to katastrofa, nie wiadomo, bo Brytyjczycy utajnili akta dotyczące samej katastrofy. Ogólnie Brytyjczycy już dwukrotnie przedłużali utajnienie tych dokumentów. W tej chwili data publikacji to dwa tysiące trzydziesty trzeci rok. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną biografię. Zapraszam Was na Instagrama Światowej Historii i kanał Światowa Historia. Trzymajcie się. Cześć.